Drużyna Piotrostalu dzisiaj spędza dzień przy ulicy Grodziskiej w Warszawie. Cel to rozbiórka jednego z 6 40-tonowych wagonów, najnowszej inwestycji Stalowego. Pora na interwencję operatora koparki. Jednak jak na złość, maszyna odmawia współpracy.
Halo, Sławciu?
No?
Coś się dzieje z koparką.
Już idę, już idę.
To dawaj jak najszybciej. Gdzie ten mój brat jest? Brat, dawaj! Bez ciebie ani rusz. Słuchaj, mówi, że pali, wszystko jest.
Wszystko chodzi, koparka pracuje, no ale nie mamy ruchów, hydraulika nie działa.
Jak myślisz na szybko, co to może być? Myśl, bracie, coś, bo kurna, zanim po mechanika zadzwonimy, zanim przyjedzie, to 3 godziny minie. A dzisiaj musimy zrobić ten jeden wagon. Jeśli byśmy rozbierali te wagony tygodniami, to cały zysk z tych wagonów poszedłby w koszty pracy. Masz jakiś pomysł?
Weź ją wyłącz.
Patrzcie, co się dzieje, bo jak nie, to zadzwonię po mechanika.
Dobra, dobra, spokojnie. Poczekaj jeszcze z tymi mechanikami.
Tak, chwila, moment, zaraz dojdziemy.
Odkręć klemę, może coś komputer się przyciął.
Okej. Chwilę, czy odczekamy może?
Tak.
Niech się zresetuje to wszystko.
Niech się zresetuje.
Prądy pouciekają.
No dobra, Piotrek, przykręć, a ja idę do środka zobaczyć, czy...
Czy będzie działać?
Tak.
Próbuj! Jest dobrze. Wskakuj, jedziemy ciąć wagon.
Dobra, dokręcę blachę tylko i jedziemy.
Dobra.
Maszyna zamiast łyżki ma zainstalowane ogromne nożyce hydrauliczne do cięcia stali. Są na stanie jedynie największych krajowych złomowisk.
No to nadeszła ta wiekopomna chwila. Piotruś, atakuj gada!
Ty, no i otworzył, zobacz.
O kurde!
Dla nożyc grube, stalowe elementy nadwozia nie stanowią dużego wyzwania. Wagon z kwadransa na kwadrans znika. Za to rośnie sterta gotowej do wywózki na hutę stali. Powoli zapada zmrok, a nawet dysponując nożycami, ekipa potrzebuje czasu, żeby obrócić w pył 40-tonową maszynę.
Piotr, wstrzymaj koparę. Jacek podchodzi z palnikiem.
Piotrek, szarp to.
Dobra, jedziemy.
Podwozie to najbardziej masywna część konstrukcji. Przy jego demontażu niezbędny jest udział palnikowego. W trakcie tych zabiegów słońce kompletnie znika za horyzontem.
Szefie, nie wiem, jak to dalej ciąć, ale to moim zdaniem to jest ciemno na to robota.
Ja pierdzielę, co my teraz zrobimy? Przecież my musimy to dzisiaj skończyć.